Ta niezwykła cząsteczka nie tylko dodaje całemu Twojemu organizmowi energii, ale też chroni przed toksycznym i negatywnym działaniem wolnych rodników, które robią wszystko, co mogą, aby doprowadzić Twój organizm na skraj. Chcesz wiedzieć, o jakiej substancji mowa i jak sprawić, by mieć jej w organizmie bardzo dużo? Ten odcinek jest dla Ciebie. Zapraszam serdecznie do oglądania. Cześć, ja nazywam się Mateusz Ostręga, jestem dietetykiem i założycielem pierwszego w Polsce Keto Centrum, a więc centrum dietetycznego, w którym specjalizujemy się w pomaganiu innym za pomocą diety ketogenicznej oraz niskowęglowodanowego stylu żywienia. Dziś zapraszam Cię na materiał, w którym porozmawiamy sobie o koenzymie Q10, czyli cząsteczce, która ma nieoceniony wpływ na nasze zdrowie i której odpowiednia ilość w naszym organizmie będzie chroniła nas nie tylko przed chorobami serca, ale też przed chorobami metabolicznymi, takimi jak cukrzyca czy insulinoporność, ale też wieloma innymi problemami zdrowotnymi, które dotykają dzisiaj ludzkość. Jak zobaczysz z tego materiału, może okazać się, że i Ty masz niedobór koenzymu Q10, a jego niedobór długoterminowo, szczególnie po 35 roku życia, może być wręcz zabójczy. Koenzym Q10, czy inaczej ubichinon, jest jednym z najpotężniejszych przeciwutleniaczy w organizmie człowieka. Nie tylko usuwa wolne rodniki, nie tylko chroni nas przed efektami, bardzo złymi efektami nadmiaru stresu oksydacyjnego, ale jest też ważny dla działania innych potężnych antyoksydantów. Odpowiada również za regenerację bardzo silnego przeciwutleniacza, jakim jest alfa-tokofenol, czyli witamina E. Podobnie jak w przypadku cynku, o którym rozmawialiśmy w zeszłym tygodniu i ten materiał możesz odsłuchać gdzieś tutaj, jego występowanie w organizmie człowieka, ale też w organizmach innych zwierząt jest bardzo powszechne, co ponownie, tak jak w przypadku cynku, świadczy o tym, jak niezwykle ważna dla naszego zdrowia oraz długowieczności jest to cząsteczka. Zresztą stąd właściwie wzięła się nazwa koenzymu Q10, ponieważ ubichinon to inaczej z łacińskiego wszechobecny, a więc jest to cząsteczka, która naprawdę jest wszechobecna i wszechpotrzebna w organizmie człowieka. Sam koenzym Q10 nie jest witaminą, jest jednak związkiem witaminopodobnym. Nasz organizm może go syntetyzować z trzech aminokwasów. Są to tyrozyna, fenyloalanina oraz metionina. Koenzym Q10 poznaliśmy w 1957 roku, kiedy został wyizolowany z mitochondrium pochodzącego z serca. Od tamtej pory badania na jego temat są coraz liczniejsze i zainteresowanie nim również jest coraz liczniejsze, przez to, że im więcej badań oraz materiałów na temat koenzymu Q10 powstaje, tym bardziej uświadamiamy sobie, jak istotna jest to cząsteczka dla zdrowia człowieka. Niestety tutaj, tak jak w przypadku kolagenu, o którym rozmawialiśmy jakiś czas temu w materiałach, podlinkujemy go gdzieś tutaj u góry, tak samo po 30, szczególnie po 35 roku jego produkcja spada. Dlatego to szczególnie osoby nieco starsze, osoby już po 35 roku życia, czyli już wciąż młode, są szczególnie narażone na jego niedobory i szczególnie powinny zadbać o to, by ich dieta dostarczała duże ilości koenzymu Q10, a przynajmniej substancji, z których organizm ten koenzym Q10 jest w stanie wytworzyć.
Mitochondria to małe fabryki energii, które znajdują się w dużej ilości w każdej z Twoich komórek. Mówi się, że im więcej masz mitochondriów, tym zdrowszy jest Twój organizm, im więcej masz sprawnych mitochondriów. Tak się składa, że koenzym Q10 jest całkowicie niezbędny do tego, aby Twoje mitochondria pracowały na pełnych obrotach i działały całkowicie sprawnie. A więc koenzym Q10 jest nie tylko silnym przeciwutleniaczem, który wspomaga całe Twoje ciało w walce z przewlekłym i nadmiernym stresem oksydacyjnym, ale też zapewnia ciągłość działania produkcji energii w mitochondriach oraz chroni je przed nadmiernymi uszkodzeniami, zapewniając ich ciągłą, nieprzerwaną pracę oraz ich zdrowie, bo uszkodzone mitochondria to znowu niestety nic nie warte mitochondria. Kiedy widzę substancję, która ma tak ogromny wpływ na działanie przeciwzapalne w naszym organizmie, na kontrolę nadmiernego stresu oksydacyjnego oraz z drugiej strony, która ma tak ogromny wpływ na nasze zdolności metaboliczne, to automatycznie wiem, że jest to po prostu bezcenna substancja, która ma ogromny wpływ na nasze zdrowie i której niedobór może stać u fundamentu powstawania praktycznie wszystkich chorób, które dzisiaj trapią ludzkość. Ubichinon pozwala Twojemu organizmowi produkować odpowiednie ilości energii, a energia nie jest nam potrzebna tylko do tego, żeby wstać z łóżka, czy też uprawiać aktywność albo pracować cały dzień. Energia jest niezbędna naszemu organizmowi, by wykonywać podstawowe procesy, które mają zapewnić Ci zdrowie i długowieczność. Energia jest potrzebna, by Twoje organy się regenerowały i działały prawidłowo, by Twoje tkanki mogły w pełni prawidłowo funkcjonować oraz się regenerować, by każdy narząd, enzym, hormon i wszystko inne w Twoim organizmie mogło codziennie funkcjonować prawidłowo. Energia jest kluczem do tego, byś żył długo i zdrowo. A więc wszystkie procesy anaboliczne, takie jak tworzenie białek enzymatycznych, wytwarzanie przeciwciał, detoksyfikacja, procesy myślowe, ruch i wszystkie inne procesy metaboliczne, wszystko to w naszym organizmie odbywa się przy udziale koenzymu Q10. Jak zdradzę w dalszej części materiału, podroby i produkty pochodzenia zwierzęcego są najlepszym źródłem koenzymu Q10 w naszej diecie. A to bardzo dobry moment na przedstawienie partnera dzisiejszego odcinka. A partnerem dzisiejszego odcinka jest Zakręcona Spiżarnia. Projekt, którego mam przyjemność być współzałożycielem i o którym chciałem Ci teraz troszeczkę opowiedzieć. Trzymanie zdrowej diety, czy to ketogenicznej, czy carnivore, czy też diety low carb jest super. Do momentu, kiedy nie jesteś zakopany w garach po uszy i nie gotujesz na szybko pomiędzy pracą, zakupami i obowiązkami jako rodzic, czy też głowa rodziny. Prawda jest jednak taka, że ciągłe, zdrowe gotowanie dla siebie, dla rodziny, dla bliskich jest po prostu trudne i wyczerpujące. W tym samym czasie gotowe cateringi czy gotowe dania dostępne w marketach, nawet jeżeli są spod szyldu keto czy carnivore, to umówmy się, że bardzo często pozostawiają wiele do życzenia, jeżeli chodzi o jakość i nie są tym, co naprawdę chcielibyśmy kłaść na co dzień na naszym talerzu. I właśnie alternatywą do tego wszystkiego jest Zakręcona Spiżarnia. Zdrowe i odżywcze posiłki zakręcone w słoikach, które mogą ratować Cię za każdym razem, kiedy los nie sprzyja utrzymaniu zdrowego stylu życia. Zakręcona Spiżarnia to dania odpowiednie dla diety ketogenicznej, diety carnivore czy też niskowęglowodanowego stylu życia. Te wszystkie dania są zamknięte, zawekowane w słoiku. Co piękne, zawekowane bez żadnych sztucznych konserwantów, ponieważ jedynym konserwantem jest naturalny konserwant, jakim jest sól. W tym sól kłodawska, Bez niebezpiecznych dodatków takich jak żelazo, cyjanek czy też jodan potasu. Tak jak robiła to Twoja i moja babcia. Dzięki takiej metodzie działania dania mogą leżeć aż przez 3 miesiące w Twojej lodówce od daty ich produkcji. W ten sposób nie musisz zjadać wszystkiego tego samego dnia jak w przypadku cateringu, tylko możesz spokojnie zamówić zapasy do swojej lodówki, które wyciągniesz wtedy, kiedy znajdziecie chęć, czy też potrzeba taka jak brak czasu na gotowanie dla siebie i rodziny. Co cechuje posiłki z Zakręconej Spiżarni? Naturalny i czysty skład, produkty bez alergenów takich jak gluten czy też białka mleka krowiego, długi termin przydatności, bez konserwantów i bez sterylizacji, zdrowe szklane opakowania, po prostu słoiki, jak znowu u babci, i jakość zdrowotna tych dań. Nie starczyłoby czasu, żeby wymienić wszystkie cuda, jakie znajdują się w ofercie Zakręconej Spiżarni, ale warto wspomnieć chociażby o uwielbionym przez naszych klientów gęstym, kolagenowym wywarze, cielęcych kroplikach w rosole, klasycznym polskim i przy okazji ketogenicznym bigosie, który już czeka na świąteczne zakupy, czy też gęsie i kacze podroby, które w ostatnim czasie miałem przyjemność próbować. Ale też smalec mocy, wytapiany z dobrej jakości wieprzowiny, który pozwoli Ci jeszcze ulepszyć Twoją dietę keto czy też carnivore. Na przykład taki malutki wywar albo złota galareta z kurczakiem w środku. To dania, które to akurat jest dla Michalinki, bo jest bez soli praktycznie. To dla mnie i Natalii będziemy spożywać. Przyznam Ci szczerze, że Zakręcona Spiżarnia to coś, co powstało też dla nas, aby nam ułatwić teraz życie przy malutkim dziecku i coś, co ułatwi życie, jestem pewny, wielu osobom, z którymi już wcześniej rozmawiałem, które chciały długoterminowo gotować zdrowo dla siebie i dla swoich rodzin. Moi drodzy, jeżeli chcecie przetestować produkty Zakręconej Spiżarni, to przygotowaliśmy dla Was specjalną ofertę. Otóż z kodem rabatowym Mateusz5 uzyskacie 5% rabatu na swoje pierwsze zamówienie, a więc śmiało wchodźcie na zakręconaspiżarnia.pl, wybierajcie swoje słoiki, wybierajcie słoiki, które najchętniej spróbujecie do diety keto, carnivore, czy też do niskowęglowodanowego stylu żywienia. W koszyku wpiszcie kod rabatowy Mateusz5 i cieszcie się pysznym smakiem i świetnym, bardzo pożywnym posiłkiem. Link do zamówienia oraz kod rabatowy znajdziesz też w opisie tego filmu na samej górze. A teraz przechodzimy już do dalszej części odcinka. Domyślam się, że tak jak ja na tym etapie zastanawiasz się, czy nie masz przypadkiem niedoborów koenzymu Q10. Bo kiedy ja pierwszy raz zetknąłem się z tematem koenzymu Q10 i zrozumiałem, jak istotny jest dla naszego zdrowia i dla długowieczności, to od razu zaczynałem się zastanawiać, czy przypadkiem nie mam go za mało w swoim organizmie. No i cóż, jeżeli jesteś osobą po 35 roku życia, jeżeli przyjmujesz lub przyjmowałeś w przeszłości statyny, jeżeli nie jesz podrobów i ogólnie nie bazujesz na produktach pochodzenia zwierzęcego w swojej diecie, jeżeli przeszedłeś w ostatnich kilku latach poważne infekcje, m.in. infekcje od wirusa celebryty, albo borykasz się z nieustannym stresem fizycznym, na przykład w pracy, albo z przewlekłym stresem psychicznym w domu, czy też w pracy, czy gdziekolwiek indziej, muszę Cię poważnie zmartwić, bo te wszystkie czynniki będą bardzo mocno wpływały na to, że w Twoim organizmie będzie albo za mało koenzymu Q10, albo będzie wyczerpywany w bardzo dużych ilościach, przez co niestety jest duża szansa, że będzie go brakować dla wszystkich potrzebnych procesów. Na szczęście, tak jak wspominałem wcześniej, organizm potrafi sam syntetyzować koenzym Q10.
Na drodze szlaku metylomalonowego z aminokwasów takich jak tyrozyna, fenyloalanina czy metionina. Te trzy aminokwasy, które wymieniłem w tym materiale już po raz kolejny, są to aminokwasy egzogenne, co oznacza, że muszą być dostarczone do naszego organizmu z zewnątrz i organizm nie potrafi ich samodzielnie wytworzyć. Jak znasz już trochę ten kanał, znasz moje materiały, to myślę, że znowu nie będziesz zaskoczony tym, że najlepszym źródłem tych aminokwasów, które są nam niezbędne do produkcji koenzymu Q10, są produkty pochodzenia zwierzęcego. Przede wszystkim podroby, ale też mięso, najlepiej od zwierząt karmionych w jak najbardziej naturalny sposób, czy też inne produkty pochodzenia zwierzęcego jak jaja, nabiał czy też ryby. Dodatkowo szlak metylomalonowy wymaga nie tylko tych trzech aminokwasów do tego, aby powstał koenzym Q10, ale wymaga też kilku kofaktorów, które są niezbędne, aby zaszły potrzebne zmiany, a więc aby te aminokwasy w końcu stały się koenzymem Q10. I te substancje, których potrzebujemy, co ciekawe, również najlepiej czerpać z produktów pochodzenia zwierzęcego. Na przykład mowa tutaj o witaminie B12, której nie jesteśmy w ogóle w stanie pozyskać z produktów pochodzenia roślinnego. O witaminie B12 film był już wcześniej na tym kanale, polecam Ci go sprawdzić po tym, jak skończysz ten materiał. Ale też wiele innych witamin z grupy B. Zdradzę Ci tylko, że o witaminach z grupy B wraz z moim zespołem przygotowujemy już dla Ciebie kolejny materiał, który pojawi się tutaj niedługo, ale też inne witaminy i minerały, które są po prostu całkowicie niezbędne, aby zaszły te odpowiednie przemiany. Jak widzisz, to więc dość ważne, aby nie tylko na przykład suplementować sobie te trzy aminokwasy, o których powiedziałem, ale też, żeby Twoja dieta po prostu była bardzo gęsta odżywczo, bo nasz organizm to bardzo cwana bestia i te wszystkie witaminy i minerały są nam niezbędne do różnych procesów. I tak, aby te trzy aminokwasy mogły stać się w końcu koenzymem Q10, potrzeba też innych substancji, dlatego warto, aby Twoja dieta była bogata w produkty pochodzenia zwierzęcego i jeżeli nie musisz, to raczej lepiej odchodzić od diety typu wegańskiego. A w sytuacjach, kiedy masz na przykład jakiś zabieg chirurgiczny, ostrą infekcję, czy inny przewlekły stres w życiu, nie chodzi tylko o stres psychiczny, ale też fizyczny, czy różnego rodzaju potężne stresory, które trwają dłuższy czas, można nawet rozważyć suplementację koenzymem Q10. Na pewno jeżeli kiedykolwiek słyszałeś o koenzymie Q10, jego wpływie na organizm, to obiło Ci się o uszy, że ma potężny wpływ na zdrowie Twojego serca. I jest w tym jak najbardziej nie ziarnko, ale cały głaz prawdy. Otóż wpływ ubichinonu na nasze zdrowie układu sercowo-naczyniowego opiera się na kilku mechanizmach. Przede wszystkim chodzi o działanie przeciwzapalne, o którym już wspomnieliśmy wcześniej, a to dlatego, że stan zapalny leży u podłoża wszystkich chorób serca i tworzenia się blaszki miażdżycowej. Koenzym Q10 poprawia też jednak funkcję śródbłonka, ale też dostarcza energii bezpośrednio dla mięśnia sercowego oraz obniża ciśnienie krwi. I co ciekawe, mamy już kilka badań naukowych, które potwierdzają wpływ stosowania antyoksydantów, w tym koenzymu Q10, na potencjalne zniwelowanie ryzyka występowania chorób układu sercowo-naczyniowego. W jednym z takich badań na przykład testowano długoterminowe leczenie antyoksydantami takimi jak witamina C, witamina E, koenzym Q10 i selen. Sprawdzano m.in. jak będzie wyglądała elastyczność tętnic, ale też markery stanów zapalnych, czyli bardzo ważne aspekty, jeżeli chodzi o nasze zdrowie układu sercowo-naczyniowego. Działa to w taki sposób, że nadmierna produkcja wolnych rodników, czyli stan zapalny, który wymknął się spod kontroli, niestety uszkadza nasze tętnice, w związku z czym dochodzi tam do zmian miażdżycowych. I co ciekawe, nawet u pacjentów, którzy mieli widocznie zwiększone ryzyko chorób układu sercowo-naczyniowego i czynniki ryzyka z tym związane, suplementacja antyoksydantami długoterminowo przyczyniła się do zwiększonej elastyczności dużych i małych tętnic. Stało się tak prawdopodobnie dlatego, że poprawiły się parametry glukozy oraz insuliny, A także obniżyło się ciśnienie krwi u tych pacjentów. W jednej z najnowszych metaanaliz, czyli naprawdę badaniu naukowym najwyższej klasy, które ciężko sfingować, udowodniono, że suplementacja koenzymem Q10 u pacjentów, którzy mają niewydolność mięśnia sercowego, skutkowało niższą śmiertelnością oraz poprawą zdolności wysiłkowej w porównaniu z efektami leczenia placebo. I tutaj ważne zaznaczenie czegoś od autorów pracy, że zauważono, iż nawet bardzo niewielkie zmiany w ilości koenzymu Q10 w naszym organizmie mogą dać duże różnice, jeżeli chodzi o proces oddychania komórkowego, czyli proces, w którym nasz organizm produkuje energię, tą energię, która jest niezbędna dla naszego zdrowia i życia. Co to znaczy? Że wcale nie musisz ładować w siebie całej apteki, jeżeli chodzi o ilości koenzymu Q10, tylko już drobne zmiany. Twoja dieta bardziej gęsta odżywczo, gdzie będą odpowiednie aminokwasy i odpowiednie substancje, które wpłyną na przemianę tych aminokwasów w koenzym Q10, mogą sprawić, że bardzo dużo w Twoim zdrowiu się zmieni. Między innymi dlatego ludzie, którzy przechodzą na dietę ketogeniczną, carnivore czy dietę low carb, gdzie mamy dużo większą ilość produktów pochodzenia zwierzęcego, tak szybko czują poprawę na swoim zdrowiu. Podsumowując tę część odnośnie wpływu ubichinonu na nasze serce i zdrowie naszego układu sercowo-naczyniowego, zarówno w przypadku działania profilaktycznego, jak i u osób, które już mają różnego rodzaju problemy związane z sercem, suplementacja czy też spożywanie produktów bogatych w substancje, które mogą przyczynić się do zwiększenia ilości koenzymu Q10 w naszym organizmie, to bardzo, ale to bardzo dobry pomysł, wręcz obowiązek i podstawa. Koenzym Q10 ma potężne działanie przeciwutleniające i nie skupia się ono tylko na obszarze układu sercowo-naczyniowego, chociaż tam jest najszerzej i najchętniej badane i najlepiej poznane. Na szczęście ten wpływ koenzymu Q10 jest dużo szerszy i wpływa zasadniczo na cały nasz organizm. Zwalczanie wolnych rodników w naszym organizmie może przebiegać za pomocą kilku różnych mechanizmów. Czasami niektóre antyoksydanty działają tylko na podstawie jednego czy też dwóch tych mechanizmów. Tymczasem koenzym Q10 potrafi działać na podstawie wielu z nich i dlatego jest tak niezwykle cenny w kontekście walki z nadmiernym stresem oksydacyjnym. Po pierwsze, koenzym Q10 działa jako przeciwutleniacz. Redukuje reaktywne formy tlenu, takie jak nadtlenki wodoru i aniony ponadtlenkowe. Q10 jest również skutecznym inhibitorem peroksydacji lipidów, procesu, w którym wolne rodniki atakują lipidy, prowadząc do powstania toksycznych produktów peroksydacji lipidowej. W ten sposób Q10 przyczynia się do integralności błony komórkowej oraz lipidów strukturalnych. Jest to bardzo, ale to bardzo ważne dla naszego zdrowia. Więcej o tym, dlaczego peroksydacja lipidów jest tak niebezpieczna, mówiłem w materiałach, które są na playliście oleje roślinne. Podlinkujemy ją tutaj lub w opisie tego filmu. Jakby tego było mało, że koenzym Q10 sam działa tak potężnie, tak jak już wspomniałem na wstępie tego filmu, przyczynia się też do regeneracji innych przeciwutleniaczy, w tym bardzo silnych przeciwutleniaczy, takich jak witamina E. Widzisz tę mnogość mechanizmów, o których koenzym Q10 wpływa na Twój organizm w kontekście przeciwzapalnym i widzisz, że zdecydowanie musisz dbać o jego odpowiednią podaż, czy to w kontekście suplementacji, czy nawet jeszcze lepiej w kontekście spożywania odpowiedniej ilości produktów bogatych w substancje, które pozwolą Twojemu organizmowi wytworzyć jego odpowiedniej ilości, ale też dbając o Twój styl życia, tak abyś nie wytracał zbyt dużo koenzymu Q10 na niepotrzebną regenerację, na przykład związaną z nadmiernym stresem fizycznym, psychicznym, niedoborem snu i tym podobne. Posłuchaj zresztą tylko o chorobach, które do tej pory udowodniono naukowo, że zdecydowanie poprawia się sytuacja osób chorych na te choroby, kiedy zwiększa się podaż koenzymu Q10 w ich życiu.
Stwardnienie rozsiane, reumatoidalne zapalenie stawów, choroby zapalne jelit, zespół wrażliwości na różne substancje chemiczne, fibromialgia, choroba Alzheimera, choroba Parkinsona, zapalenie oskrzeli i płuc, zespół przewlekłego zmęczenia. Teraz będzie trochę kontrowersyjnie, bo powiedzieliśmy już sobie o tym, z czym dostarczać koenzym Q10, też jakie rzeczy związane z Twoim stylem życia, czy też dietą mogą wpływać na jego nadmierne wyczerpanie, bo jeżeli ta dieta będzie bogata w tłuszcze trans, cukier, jeżeli będzie bogata w przetworzoną żywność, to też ten koenzym Q10 nie tylko nie będzie dostarczany, ale też będzie nadmiernie wytracany w związku z tym, że organizm będzie walczył z efektami takiej żywności, ale też powiemy sobie o czymś, czego Ci lekarz nie powie. I wiem to z doświadczenia, że kardiologowie nie lubią mówić tego swoim pacjentom, a mianowicie, że są grupy leków, które bardzo skutecznie, niestety, blokują wytwarzanie koenzymu Q10 przez nasz organizm, w związku z czym mogą przyczynić się naprawdę do poważnych konsekwencji zdrowotnych. No i niestety takim lekiem, taką grupą leków są statyny, które są powszechnie używane przez kardiologów do obniżenia poziomu cholesterolu. I to potwierdzają badania naukowe, a także bardzo często ulotki tych leków, które wprost mówią o tym, że w związku z tym, że zarówno cholesterol, jak i koenzym Q10 działają na podobnych szlakach metabolicznych, to statyny, blokując produkcję jednego, będą też blokowały produkcję drugiego. No i bardzo chętnie usłyszę w komentarzach, moi drodzy, kto z Was, jeżeli Ty lub ktoś z Twojej rodziny, czy swoich bliskich, przyjaciół, ktokolwiek, miał styczność z przepisaniem leków na obniżenie cholesterolu, przepisaniem statyn, jeżeli je przyjmował, przyjmuje, to czy Twój lekarz powiedział Ci o tym, że powinieneś suplementować jednocześnie koenzym Q10? Bo ja z mojego doświadczenia gabinetowego może raz na kilkanaście, kilkadziesiąt przypadków spotkałem się z taką sytuacją, że faktycznie kardiolog zalecił zwiększenie podaży koenzymu Q10. W całej reszcie sytuacji po prostu była całkowita cisza i temat był zlekceważony. Najczęściej występujące skutki uboczne statyn to m.in. bóle mięśni, spadek energii, pogorszenie funkcji kognitywnych czy zwiększenie ryzyka cukrzycy. Wszystkie one mogą wynikać m.in. z niedoboru koenzymu Q10, którego produkcja jest zablokowana w związku z przyjmowaniem tych substancji. No i dochodzimy do takiego paradoksu trochę przykrego, o którym medycyna nie za bardzo chce mówić, czyli stosujemy najpowszechniej stosowane leki na choroby układu sercowo-naczyniowego, jednocześnie blokując wydzielanie substancji, która jest jedną z najbardziej niezbędnych substancji dla naszego zdrowia sercowo-naczyniowego, tak? No brzmi to dla mnie mało przekonująco i mało sensownie. Nie chcę mówić, że nikt nie powinien przyjmować statyn. Są faktycznie osoby, są grupy osób, jak bardzo nieidealne są to leki, które być może powinny rozważyć przyjmowanie statyn. Jednocześnie zawsze takie osoby powinny spożywać koenzym Q10. Inna grupa leków, o której powinniśmy pamiętać, to beta-blokery, które są powszechnie stosowane na obniżenie ciśnienia krwi. Niestety beta-blokery również mogą wpływać negatywnie na syntezę koenzymu Q10 w Twoim organizmie. Inne grupy leków, przy których szczególnie powinniśmy zwrócić uwagę, czy na ulotce nie ma określonych informacji odnośnie blokowania produkcji koenzymu Q10 to leki, które mają wpływać na nasz ośrodkowy układ nerwowy. Między innymi leki przeciwdepresyjne, szczególnie te, które działają na zasadzie wychwytu zwrotnego serotoniny i noradrenaliny, ale też leki stosowane przeciwdrgawkowo. Dwie najczęściej stosowane i najbardziej niebezpieczne grupy leków, które jednocześnie są stosowane w kontekście ograniczenia chorób układu sercowo-naczyniowego, to jednak statyny oraz beta-blokery, na temat których już się wypowiedziałem i sami odpowiedzcie sobie na pytanie, czy ma to sens, a raczej czy każdy nie powinien automatycznie dostawać na recepcie również co najmniej koenzymu Q10 w dużej dawce. No więc podsumowując, co robić, jak żyć, aby w Twoim organizmie było dużo koenzymu Q10? Najlepsza rada to prowadź taki styl życia, jakbyś był wciąż młodą osobą, pełną życia i pełną chęci do działania. Jedz jak młoda osoba, która ma pełno werwy, czyli stawiaj na produkty gęste odżywczo, produkty pochodzenia zwierzęcego, dobrej jakości, które są bogate w składniki odżywcze, które pozwolą Ci produkować koenzym Q10, ale też inne substancje, o których już wielokrotnie mówiłem na tym kanale. Ale ta młodość też aktywność fizyczna. Zachowaj ją, ponieważ aktywność fizyczna naprawdę będzie bardzo ważna do tego, aby Twój organizm pod kątem metabolicznym działał prawidłowo, aby pod kątem regulacji stresu oksydacyjnego działał prawidłowo, a więc aby koenzym Q10 nie był nadmiernie wytracany. Bo co z tego, że będziesz dostarczał go odpowiedniej ilości wraz z dietą, kiedy Twój organizm cały czas będzie go wytracał na walkę z nadmiernym stresem oksydacyjnym, który będzie powodowany czy to tłuszczami trans, czy chociażby zaburzeniami glikemii. Jeżeli chcemy dostarczyć do diety bezpośrednio koenzym Q10, to mamy też taką możliwość. Nie trzeba dostarczać go tylko w postaci aminokwasów, które później przejdą odpowiedni proces, aby powstał koenzym Q10. Ponieważ koenzym Q10 znajdziemy m.in. w podrobach, w sercach czy też w wątrobie. Serca i wątróbki będą zawierały około 3 do 6 mg koenzymu Q10 na 100 g produktu. Warto jednak uczciwie wspomnieć, że koenzym Q10 jest bardzo wrażliwy na obróbkę termiczną, a więc w momencie, kiedy mocno zesmażymy tą wątróbkę czy serca, niestety jest duża szansa, że z tego koenzymu Q10 niewiele zostaje. Jakie jest rozwiązanie? Takie, które ja stosowałem już wcześniej, czyli na przykład przyjmowanie surowych podrobów wołowych. Dla przykładu, ja na przykład kroiłem sobie serce wołowe na małe kwadraciki i codziennie trochę takiego surowego serca zjadałem. W naszej książce Keto Kuchnia na Każdą Kieszeń jest też na przykład przepis na shake truskawkowy, keto shake truskawkowy z surową wątróbką, delikatnie sparzoną wątróbką i takie podroby będą wciąż miały duże ilości koenzymu Q10. Warto jednak pamiętać, że nie każdą surowiznę można jeść, to znaczy wołowina jest raczej tutaj bezpieczna, natomiast jeżeli chodzi już o drób, to raczej powinniśmy sparzyć nawet podroby, ponieważ w innym wypadku istnieje ryzyko zakażenia. Ale też tłuste ryby, takie jak śledź czy makrela, zawierają bezpośrednio koenzym Q10, więc taki śledź, który jest marynowany, nie jest podgrzewany, również będzie dobrym źródłem koenzymu Q10. Ryby, o których mówiłem, będą zawierały około 3, 4 do 6 mg koenzymu Q10 na 100 g produktu. Więc jak widzisz, polska dieta bogata w podroby i śledzie, którą dzisiaj chcą nam zabrać, bo wszystko przecież jest szkodliwe co tłuste, jest bardzo bogata w koenzym Q10, bardzo dobry dla Twojego zdrowia. Produkty roślinne też zawierają koenzym Q10 znacznie mniej niż produkty pochodzenia zwierzęcego, ale warto o tym wspomnieć. Między innymi brokuły, które mają 1 do 2 mg koenzymu Q10. Włoskie orzechy również zawierają od 1 do 2 mg koenzymu Q10.
Więc jeśli któreś z produktów pochodzenia zwierzęcego wybierać w tym kontekście, to właśnie te. A jeżeli cały czas szukasz miejsca, które pozwoli Ci łatwiej wprowadzić Twoją dietę ketogeniczną czy dietę carnivore, bogatą w produkty pochodzenia zwierzęcego dobrej jakości, to jeszcze raz serdecznie zapraszam Cię do skorzystania z oferty partnera dzisiejszego odcinku, a więc Zakręconej Spiżarni. Z kodem MATEUSZ5 dostaniesz 5% rabatu na swoje pierwsze zamówienie. Zdecydowanie warto skorzystać, zamawiając m.in. podroby, ale też inne pyszne dania bogate w kolagen, czy też witaminy i minerały niezbędne do produkcji koenzymu Q10. Link oraz kod rabatowy znajdziesz oczywiście w opisie filmu. Dzięki wielkie za dzisiaj, moi drodzy. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie łapka w górę, koniecznie komentarz pod tym filmem i udostępnienie, czyli przesłanie dalej do swoich znajomych, rodziny, bliskich, którzy mogą potrzebować koenzymu Q10, a jak już mówiłem, każdy po 35 roku życia go potrzebuje. Zachęcam też do zasubskrybowania kanału, bo dzięki temu jesteś na bieżąco i nie przegapisz kolejnych materiałów, czy to ciekawych rozmów, czy naszych ciekawych materiałów informacyjnych, gdzie dzielimy się z Tobą wiedzą, jak zdrowo żyć w dzisiejszych czasach. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia niedługo w kolejnych materiałach. Trzymaj się, bądź zdrowy. Cześć!